O! Ej, wy też to widzicie?
Wygląda zupełnie jak ty.
To niemożliwe.
Przyszliście po autograf?
A, przepraszam, dlaczego wyglądasz jak ja?
Ja nie wyglądam jak ty. Ty wyglądasz jak ja. Czemu wyglądasz jak ja?
Y, po pierwsze, to ja tu zadaję pytania, panie nowy Jeżu. Kim jesteś? Dlaczego wyglądasz jak ja?
Nie mam czasu na te bzdury. Odsuńcie się, albo zaraz oberwiecie.
Wow, wow, spokojnie, koleś. Nie chcemy się z tobą bić.
Mów za siebie, ja mu zaraz przywalę.
Opanuj się. Hej, a może zamiast rzucać w nas samochodami, przyjdziesz tutaj chwilę pogadać?
Widziałem, że wyskoczyliście z helikoptera Gun, więc nie mamy o czym rozmawiać, jasne?
Jak sobie chcesz. Szykuj się!
Knuckles, nie!
Niechaj przemówią nasze pięści!
Knuckles! Knuckles, wszystko okej, brachu?
Nie do końca.
Kim w ogóle jest ten koleś?
Robi dużo większe wrażenie niż jeż, z którym walczyłem ostatnio.
Serio? Stoję tuż obok ciebie, ziom. Do roboty! Na bank nie da rady nam wszystkim. Okej, jednak dał radę nam wszystkim.
Słabiaki. Nawet nie próbujcie mnie śledzić.
Sonic, znam to spojrzenie, ale śledzenie go to jest kiepski pomysł.
Takie lubię najbardziej. Mam pytanko, powiedz jak jesz jeżowi. Kto ci robi pasemka? Hej! Szalone przebijanie się przez korek to mój konik. Fajne fotele! Aaa! Dlaczego uciekasz, stary? Przecież dopiero się rozkręcam!
Im więcej nawijasz, tym bardziej mam chęć ci przyłożyć.
Aaa! Uwaga! Aaa, zaraz puszczę pawia!